Hashtag trzy w jednym, trzy suchary w jednym story. Zaczynamy dzisiaj o kawie. Zatem, jaka jest posłodzona kawa? Słodkawa. Mm, czego dostał Fafa po wypiciu szybko kawki? Czkawki. A jak nazywają się ręce pełne kawy? Rękawy! I ta kawa jest do wygrania, bo mamy dla was konkurs. Możesz zgarnąć roczny zapas kawy albo tygodniowy, w zależności jak szybko pijesz. Wystarczy, że wyślesz nam swoje suchary o kawie i trafisz na story i dziesięć osób wygrywa. Zapas kawy i kubek. Nie jeden, tylko dwa. Od Nescafe. Jest z nami jeden z uczestników.
To ja już mogę, proszę pana?
Oczywiście.
Jak nazywa się kawa, która sika? Sikawa. A jak nazywa się prawdziwa kawa? Truskawa. A jak nazywa się ptak, który lubi kawę? Kawka.
Gratulacje.
Wygrałem?
To jest twoje.
Wygrałem!
Spokój, spokój, jeszcze, żeby było w czym pić.
Dwa kubki, ojej, ja będę... Ja mogę pić ten, w tych kubkach z mamą?